Daj mi proszę, dobry Boże, zamiast drogi to bezdroże, które prosto poprowadzi, poprowadzi mnie w nieznane. Innym, dobry Boże, zostaw wstęgi ulic i autostrad, a ja niech już na manowcach, na manowcach pozostanę. Pozwól mi się, Boże, błąkać po gęstwinach i po łąkach, w niepewności wydeptywać tysiąc ścieżek, wydeptywać tysiąc ścieżek. Nie bój się, że gdzieś przepadnę, dokąd iść mam, nie odgadnę. Uwierz we mnie, jak ja w Ciebie, Boże, wierzę, jak ja w Ciebie wierzę. Spełnij proszę, o czym marzę, niech pod tęczy Twej ołtarzem wyspowiadam gorzkie żale, gorzkie żale, słodkie grzechy. I niech sercu siły doda darowana mi swoboda, co nie szczędzi mi ni smutku, ni smutku, ni pociechy. Choć nie jeden dasz mi, Boże, do zgryzienia twardy orzech. Daj też iskrę, żeby radość z niej rozniecić, radość z niej rozniecić. I nadzieję mi pozostaw, że gdy drodze swej nie sprostam, Ty, mój dobry Boże, wyjdziesz mi naprzeciw, wyjdziesz mi naprzeciw.